Z Niemcami wszystkie przejścia graniczne stały się obiektami infrastruktury krytycznej. To znaczy, że te miejsca podlegają szczególnej ochronie. Dwa cele przyświecały nam, kiedy przywracaliśmy czasową kontrolę na granicy z Niemcami. Po pierwsze, w każdym pojedynczym przypadku, kiedy strona niemiecka będzie chciała przekazać Polsce nielegalnego migranta, który nielegalnie przekraczał granicę, z powodu tego, że miał przekroczyć tę granicę niemiecką idąc z Polski, więc wtedy państwo ma prawo, tak jak my robimy to z Litwą, odesłać tego, który nielegalnie przekroczył granicę, ale przywracamy kontrolę po to, żeby każdy taki przypadek sprawdzać bardzo dokładnie. Nie będzie już tak, żeby przesyłano do Polski skądkolwiek, czy to z Niemiec, czy dowolnie z innego kraju, kogokolwiek, kto nielegalnie przekroczył granicę i którego dokumentacja nie będzie pełna i jednoznaczna. Polska nie będzie przyjmowała nikogo, o kim nie będzie stuprocentowej pewności, że z Polski próbował przekroczyć granicę. Jesteśmy gotowi swoje obowiązki wypełniać, ale po sprawdzeniu bardzo dokładnym każdego osobnego przypadku. Przywrócenie kontroli na granicy niemieckiej ma zakończyć ten proceder przesyłania na teren Polski tych, którzy na zasadzie tej readmisji byli przez inne państwa, w tym Niemcy, do Polski wysyłani. Skala nie była duża. Wiecie dobrze, że politycy niektórych partii chcą to nadużywać, wykorzystywać. To jest problem i w Holandii, i w Polsce, właściwie w całej Europie. Nie ma żadnego powodu, aby rozpętywać ksenofobiczne, rasistowskie, agresywne zachowania. Trzeba respektować to, że państwo polskie będzie skutecznie weryfikowało każdy z takich przypadków.